Historyczną szansę dla narodu polskiego stanowi uwłaszczenie na złożach naturalnych. To jest idea wdrażana w życie przez Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Pan inżynier Tytko, pani Ewa Paradzińska, pan Bogdan Gizdoń, inni działacze, inni, inni fachowcy zajmujący się tą tematyką od kilkunastu lat są godni Państwa uwagi, godni wspomożenia, godni interesowania się ich dziełem. Otóż plan O K P Z N dotyczący uwłaszczenia narodu polskiego na złożach naturalnych zawarty, zawarty jest w następującej ulotce. Zasoby naturalne szacowane na około pięć bilionów złotych, to jest kwota przypadająca na jednego, na jednego Polaka w wysokości miliona złotych, dadzą się zagospodarować poprzez uwłaszczenie wśród członków narodu polskiego na kwotę około miliona złotych w postaci akcji właścicielskiej, która będzie niezbywalna, będzie dożywotnia, będzie umożliwiała stworzenie bezpiecznej przyszłości dla przyszłych pokoleń. Tam są nasze emerytury, tam jest nasza bezpieczna przyszłość, a przede wszystkim elementarna już na dzisiaj samowystarczalność i spokojna, egzyst- godna egzystencja. Stowarzyszenie pod nazwą Obywatelski Komitet Obrony Zasobu, Polskich Zasobów Naturalnych powołano głównie dla realizacji misji w postaci uświadamiania polskiego społeczeństwa o posiadanych przez niego zasobach naturalnych, która to wiedza jest skrzętnie ukrywana przez elity rządzące, przez kolejne ekipy zakłamujące rzeczywistość, celem niedopuszczenia do sprawiedliwego zagospodarowania zasobów przez Polaków. Grozi nam powszechne wywłaszczenie z posiadanych zasobów i utrata nieodwracalna historycznej szansy dla narodu polskiego. Celem naszych działań musi być odebranie ekipom rządzących możliwości rozporządzania naszymi najcenniejszymi aktywami i zabezpieczenia ich dla narodu polskiego. W świetle czwartego artykułu Konstytucji zasady suwerenności to my, Polacy, sprawujemy władzę na terytorium Rzeczypospolitej, bądź przez swoich przedstawicieli, bądź bezpośrednio. Uwłaszczenie wszystkich uprawnionych Polaków Na strategicznym majątku odbyłoby się przez emisję akcji właścicielskich, które nie mogą, nie mogłyby być przedmiotem obrotu, co skutecznie zabezpieczyłoby przed nadużyciami i zabezpieczyło ogólnie interes narodowy w tym zakresie. Wiadomo, że nie ma wolności bez własności i tego rodzaju operacja byłaby, byłaby radykalnym posunięciem wykorzystującym daną nam przez Boga i historię szansę. Dokonane, dokonane przedsięwzięcia zabezpieczyłyby narodowi polskiemu suwerenność energetyczną. Opracowała, opracowana by była suwerenna strategiczna polityka w tym zakresie. Dla, w zakresie oparcia o krajowe nośniki energii. Mamy zasoby węgla kamiennego, brunatnego, mamy technologię podziemnego zgazowania węgla, mamy na przeważającej, na przeważającym obszarze kraju zasoby wód geotermalnych o różnej temperaturze i, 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 i możliwości.
E, polecieliśmy po niego.
Nasza, nasza jednoznaczna polityka w tym zakresie oparta by była o pewien plan finansowy.
Wiesz, lecieliśmy do samego kurwa tam do chaty jego wyjścia.
Przeprowadzenie suwerennej polityki monetarnej umożliwiłoby
Nie dogonili, kurwa, spierdolił.
realizację planowanych działań.
Zajebiście.
Musielibyśmy jako, jako suweren zbudować infrastrukturę techniczną w zakresie wytwarzania
Ja wiem, ja wiem, ale nie o to mi chodzi, wiesz.
przesyłu energii,
Ja w sobotę pracowałem, nie mogłem wyjechać.
a zabezpieczeniem całego, całego planu byłaby, byłaby własność i sprawczość narodu polskiego nad złożami i zasobami naturalnymi.
Żadnych pozorów. A wyjechałem, wiesz, już Ewa zaraz przyjdzie.
Nie chodzi tutaj o upaństwowienie zasobów. Państwo polskie w tym momencie nie jest emanacją polskiego interesu narodowego. To własność suwerena, to sprawczość jego nad zasobami będzie gwarancją naszego dobrobytu, spokojnej i bezpiecznej przyszłości. Dziękuję za uwagę.